Przekraczam próg i nie mam wątpliwości, że coś jest nie tak. Byli tu pod moją nieobecność? Dlaczego akurat dziś? Szybko łączę fakty. Wczoraj w El Parasido śpiewałem na rauszu coś zakazanego. Siedział tam taki niepozorny facet. Mógł wydać polecenie podrzucenia mi pluskwy. Pierwszorzędni fachowcy, żadnych śladów. Zaraz, zaraz, mój kot gmyra przy gniazdku elektrycznym. Rozkręcam gniazdko, ale kątem oka widzę, że kot też się zmienił. Patrzy na mnie z jakąś pogardliwą satysfakcją, jakby uciechą, że dałem się oszukać. Na zewnątrz biały, a w środku czarny. Zwerbowali go. Naprowadza mnie na pluskwę w gniazdku, by odwrócić uwagę od siebie. Musi więc być i druga pluskwa umieszczona w jego ciele. Łapię agenta za kark i wychodzę na balkon. Dziesiąte piętro. Wystawiam go za barierkę. T W futro się wyrywa. Ręka drży. Moment decyzji. Decyzja! Otwieram oczy. Stary biały kot gapi się na mnie z ciekawością. Na szczęście już nie T W, ale cywil. Chociaż nie wiadomo. Podnoszę się z łóżka i znów oglądam zapyziałą norę, w której tkwię pomimo czterdziestki na karku. Moi dawni przyjaciele dorobili się lepszych chałup dzięki niejasnym koligacjom i nadstawianiu się oficjelom. Wielu dla kariery zdradziło własne zasady. Nie utrzymują już ze mną kontaktu. Samym swoim istnieniem przypominałbym im, że kiedyś liczyło się dla nas coś więcej niż rozpieszczanie grubych żon wycieczkami na all inclusive. Gdy jeszcze oglądałem telewizję, w gębie każdego polityka na mównicy sejmowej widziałem rysy tych sprzedajnych skurwysynów. By się nie dręczyć, dekadę temu wyrzuciłem odbiornik. Od tego czasu do porannej szklanki nanowody słucham wiadomości tylko z niezależnych źródeł, z internetu. To ostatnia ostoja poszukiwaczy ukrytej zasady. Ostoja ludzi niezduszonych stryczkiem z kroplówek finansowych oplatających Polskę z zachodu. Są dla mnie jak rodzina. Razem śmiejemy się z konsumentów reżimowej papki informacyjnej, razem pomstujemy na anglosasów, razem płaczemy nad Polską.
Bratanek kiedyś zgrał mi na dysk film, podczas którego jeden ze złotoustych wyczytał mój nick, Rozwadowski jedenaście. Jak rodzina. Chciałbym, by kiedyś wyczytał moje prawdziwe imię, ale nie jestem naiwny. Listy proskrypcyjne uzupełniane są każdego dnia. Rozwadowski jedenaście to ja i musi mi to wystarczyć. Dostrzegam, że kończy mi się zapas nanowody. Duszkiem wychylam szklankę i składam zamówienie na kolejnych dziesięć litrów. Śniadecki kiedyś przebąkiwał, że wie, jak plazmować wodę samodzielnie. Muszę zapytać go o to przy dzisiejszym piwku w El Parasido. Ubytek pięciuset złotych miesięcznie daje się odczuć. No cóż, tyle kosztuje niezależność. Ostry dzwonek telefonu. Tak rano? Sięgam po wysłużoną Nokię. W tym modelu nie da się konwertować rozmów na mikrofon do transmisji zewnętrznej. Odbieram więc ze względnym spokojem. Mówi jakiś facet, rzekomo z przychodni, w której kiedyś się leczyłem. Chcieliśmy zaproponować panu przegląd stomatologiczny po promocyjnej cenie siedemdziesięciu złotych. Facet ma dziwny głos. Jakby wojskowego? Nie, dziękuję. A jak dawno temu robił pan przegląd? Co jest? Dlaczego chcę to wiedzieć? Niedawno. Czy aby na pewno nie powiedziałem zbyt wiele? A może ktoś z pana rodziny? Nie, nie jestem zainteresowany. Zrywam połączenie. Dlaczego chciał znać stan uzębienia mojej rodziny? Informacja niby nieistotna, ale wykorzystać można wszystko. Nawet z takich drobnostek są w stanie wywieść wiele pozornie niezwiązanych z nimi informacji. Profilowanie z użyciem superkomputerów. Mówi się, że tylko w celach marketingowych, ale taka wiedza to duża pokusa dla jeszcze większych graczy. Big Tech dziś potrafi niemal wszystko i współpracuje z rządami. Powiesz im o popsutym zębie, a oni wrzucą to w taki komputer i będą wiedzieć, co jesz na obiad, kiedy śpisz i czy stanowisz niebezpieczeństwo dla władzy. Blokuję numer, chwytam pomarszczoną wiekiem skórzaną teczkę i ruszam do pracy.
Jadąc tramwajem tłumię myśl, że zaraz znajdę się w oparach biurowych intryg i intryżek. Próbuję cieszyć się pierwszymi ciepłymi dniami, a mój wzrok wędruje ukradkiem po młodych sarenkach, które wreszcie zrzuciły z siebie płaszcze i ciężkie kurtki. Przyroda urządza zdradliwe święto płodności. Celebrowanie go zwykle kończy się pustką w duszy lub w portfelu. Ile już nie bzykałem, żonę odsunąłem dwa lata temu. Od tego czasu tylko raz. Było blisko. W kobietach jest jakieś zło. Potrafią się znakomicie kamuflować w dziecięcą niewinność. Niewierność mojej ex rozpoznałem dosyć szybko, po drobnych zachowaniach. Roznamiętniona twarz przy rozmowach z koleżanką przez internet, wykręcanie się od łóżka, jakieś nagłe zainteresowanie sztuką. To musiał być jakiś chałturnik, wierszorób, szarpidrut. Pewnego dnia kupiła kalendarz z reprodukcjami jakiegoś malarza, o którym nigdy wcześniej nie słyszałem. A skoro ja nie słyszałem, to ona tym bardziej. Przecież była ignorantką, zupełnie nieciekawą świata. Pomysł zakupu kalendarza nie mógł więc pochodzić od niej samej. Pewnie chciała czuć się bliżej niego. Nie byłem jej dłużny. Chociaż nie, przecież nie przespałem się z tamtą barmanką z El Parasido z zemsty. Po prostu chciałem jej pomóc. Przede mną jeszcze trzy przystanki. Cień tej krowy, którą kiedyś wpuściłem do swojego domu, czasami nawiedza mój umysł. Chciałbym go czymś rozproszyć, jakimś porywającym tematem. Ukryta zasada. O! Kolejny urząd zawiesił żółto-niebieską szmatę. Dlaczego zawiesił? Bo wszyscy tak robią. Absolutnie bez refleksji. Stadność. Nieznajomość ukrytej zasady. Wysiadam z tramwaju i mam przed sobą ten okropny, brutalistyczny budynek przypominający upośledzonego olbrzyma. Przez wiele lat mieli on w swoich bebechach setki ludzi, a gdy przepracują swoje, wypluwa nieświeże, zgorzkniałe skorupy. W mojej firmie pracują zarówno starsi, jak i młodsi. Ci starsi zarażają młodszych plotkarstwem, rytualnym podkładaniem świni i donosicielstwem. Kiedyś myślałem, że robią to z nudów, ale szybko dotarło do mnie, że to coś więcej. To odgórna polityka firmy mająca na celu stworzenie panoptikonu. Więzienia, w którym więźniowie nie wiedzą, że są obserwowani, a nawet więcej, więzienia bez strażników, w którym więźniowie sami się nawzajem pilnują.
Nigdy nikomu się nie zdradziłem z tego, że przejrzałem plany naszego kierownictwa. Zdaję sobie sprawę, że gdyby oni wiedzieli, że ja wiem, zostałbym prędko załatwiony. Podobnie odstrzeliliby mnie, gdybym zbojkotował udział w tym niepisanym obowiązku służbowym. Gdybym to zrobił, misternie skonstruowana machina niewoli zaczęłaby szwankować. Poddaję się więc sterowaniu, pozostając zwycięskim, gdyż znam jego mechanizm. W sali mojego działu mają stanowiska jeszcze trzy osoby, których imiona pominę. To najbardziej absurdalne stanowiska. Dział Bezpieczeństwa Informacji firmy. Być może brzmi poważnie, ale wcale tak nie jest. Doskonale wiem, że coś takiego jak bezpieczeństwo informacji nie istnieje, a przed próbami ataku nie da się uchronić. O bezpieczeństwie decyduje bowiem najsłabsze ogniwo, a tu wszyscy są najsłabszymi ogniwami. Na przykład pani Z, z którą siedzę biurko w biurko. Wynosi dane poza firmę i sprzedaje je na czarnym rynku. Oczywiście nigdy jej za rękę nie złapałem, bo jest przezorna. Więc skąd to wiem? Jeszcze przed Wielkanocą bulwersowała się, że N F Z wyznaczył jej wujowi termin na chirurgię kolana za czterdzieści miesięcy. Później temat zdechł. Prosty wniosek, zapłacili prywatnie. Skąd wzięli na to pieniądze? Gdybym urodził się wczoraj, mógłbym się jeszcze łudzić, że z innego źródła niż kupczenie danymi klientów. Pani Z akurat dziś nie ma w pracy. Pewnie jest w tej drugiej pracy. Ale jest pan W. Łysiejący grubasek mający w twarzy coś szczurzego. Z początkiem lata idzie na emeryturę. Lubi się fraternizować, ale daje głowę, że w naszej celi pełni rolę nadrzędnego kapo. Kiedyś wypsnęło mu się coś o wartościach firmy. Nie ma wątpliwości, że śledzi najmniejsze odstępstwo od procedur i będzie bruździł jeszcze ostatniego dnia swojej pracy. A gorącą linię z dyrekcją zachowa nawet po przejście w stan spoczynku. Z działki, gdzie będzie wylegiwał się w słomkowym kapeluszu. I wreszcie asystentka, pani L. Właśnie mijam ją na korytarzu. Obsesyjnie uporządkowana fryzura, zacięta twarz. Dwudziestoletnia psychopatka. Nie ma pojęcia o swojej pracy, a jednak ją tu trzymają. Jej obawiam się najbardziej, bo tylko w stosunku do mnie bywa miła. Dzisiaj mamy przestój. Pracownicy pojechali na szkolenie. Nas na szkolenia nie biorą, bo muszą stwarzać wrażenie, że ktoś pilnuje bezpieczeństwa. Każdy udaje, że pracuje, choć prawdziwą pracą jest śledzenie innych, czy aby dobrze udają.
Jest to dużo bardziej wyczerpujące niż autentyczna praca. Na pewno wyjdę wyczerpany. Pilnie odgrywam swoją rolę aktora panoptikonu. Około jedenastej moje myśli zbaczają w stronę ukrytej zasady. I dokładnie wtedy pani L spogląda na mnie śmiejącym się wzrokiem. Przeczuła moje wykroczenie w powietrzu. Jestem na jej celowniku. Odpędzam myśli, wtedy spuszcza wzrok. O czternastej jestem już całkiem spocony. Inni też. Jeśli chcecie, wyjdźcie wcześniej, rzuca pan W. Ja i tak mam z żoną wizytę u dentysty o siedemnastej, więc muszę zostać. Chyba pan W jest dziś w słabej formie, bo prowokacja aż nazbyt czytelna. Przystanie na propozycję zostanie skrzętnie odnotowane i przesłane do dyrekcji. Udajemy z panią L, że nie słyszeliśmy. Jak zawsze tuż przed szesnastą robię w głowie krótki remanent dnia. Nie jest najgorzej. Może poza tym, że zbyt długo milczałem. Od ósmej do szesnastej wypowiedziałem trzy zdania, a zwykle pada z moich ust około sześciu. To mogło wydać się podejrzane. Mogło zostać odebrane jako otwarta wrogość i sprzyjać sojuszowi taktycznemu pani L i pana W. Robię test. Rozkładam się na krześle i pytam ich o plany urlopowe. Ostentacyjnie milczą, jakby w porozumieniu. A więc sojusz przeciwko mnie został zawarty. Dwójka wytrawnych strażników ma mnie na muszce. I jedyną drogą ucieczki jest tego sojuszu zrównoważenie, a to będę mógł uczynić poprzez sprzymierzenie się z panią Z, gdy wróci z urlopu. Wpychają mnie w pakt z diabłem. Wiedzą, że nie mam wyboru. Mają zaplanowane kolejne ruchy. Nareszcie koniec. Biorę teczkę i ruszam na przystanek. W drodze powrotnej wciąż ekscytuję się myślą, że nareszcie mogę wrócić do mojego refugium, zrzucić te wszystkie pozory, strząsnąć gęsty szlam fikcji i choć na kilka chwil zacząć żyć prawdą. Nie, jeszcze ta cholerna psychoterapia.
Jakieś skojarzenia? Pyta ona, ze świdrującym wzrokiem śledczego, uwydatnionym jeszcze przez grube szkła okularów. Wnętrze stylizowane na domowe pielesze. Miękka kanapa, tapety z kwiatowym motywem. Próba oszukania pacjenta, czy, jak to mówią, by nas oszukać, <laughs> klienta. Kiedy po raz pierwszy mnie tak nazwała, głośno parsknąłem. Potem omawialiśmy to przez trzy sesje, za które zapłaciłem prawie sześć stów. Skojarzenia. Pożółkłe zeszyty. Odpowiadam śledczej, to jest psychoterapeutce. Ona czeka na dalsze zeznania. Domaga się ich. Pewnie od tych pożółkłych zeszytów z dzieciństwa. Rozwijam. Mamusia składowała je na półce kredensu w naszym zagrzybionym saloniku. Notowała w nich wyniki losowań totolotka. Dzień w dzień. Przez kilkanaście lat. Mhm. Daje zainteresowanie. Po znudzeniu rysującym się na jej twarzy wiem, że nie mówię dla niej nic wartościowego. To dla mnie znak, że idę w dobrą stronę. Nie wierzyła, że kolorowe piłeczki poruszają się w komorze losującej w sposób przypadkowy. Każdego wieczora porównywała wyniki i poszukiwała wzoru, pozwalającego przewidzieć jej szczęśliwe liczby, które padną w kolejnym losowaniu. Zaraziła ją tym chyba jedna ze znajomych, poznanych w szkole psychotroniki. Mhm. Jeszcze głębsze znudzenie. Świetnie mi idzie. Wizyta odbębniona. Śledcza zadowolona. By utrzymać klienta, fałszywie stwierdza postęp w terapii. Ja też jestem zadowolony, że skończyliśmy. I na nowo ekscytuję się myślą, że nareszcie mogę powrócić do mojego refugium, zrzucić te wszystkie pozory, strząsnąć gęsty szlam fikcji i choć na kilka chwil zacząć żyć prawdą. Do spotkania ze Śniadeckim zostały dwie godziny. Będę ładował akumulatory mowami złotoustych. Podgrzewam bigosik ze słoika i z wypełnionym talerzem zasiadam przed monitorem.
Pojawiły się dwa nowe nagrania. Stulecie hochsztaplerstwa w Polsce. Wykład człowieka z klasą w starym, dobrym stylu. Doktor Złotousty symbolizuje dla mnie stary porządek. Coś, czego można się chwycić, w czym można się rozpłynąć. Tak, wiem, że przesadza z tą wielką Lechią i słowiańszczyzną, ale nawet kiedy o nich opowiada, dozuje odtrutkę na terror poprawności, który co dzień w nas zaszczepiają. Jak w bydło. Nie, nie mówię, że we wszystko, co doktor Złotousty powiada, wierzę. Na pewno nie we wszystko. Ale nawet ta niewielka część, minimalna część, w którą nie wierzę, lepsza jest od syfu głównego nurtu, od tego domu wariatów, w którym żyjemy. A i tego, z czym się nie zgadzam, warto czasem posłuchać. Weźmy na przykład protokoły mędrców Syjonu. Tak, oczywiście, że wiem, że spisała to carska ochrana. Ale ja się pytam, co z tego, skoro wszystko, co jest tam napisane, się sprawdza? Och, bigosik dojedzony. Pora na drugie wideo. O, będzie o wojnie. Ukamieniują go za to, bo ślepo nie powiela treści podanych do wierzenia uśpionym masom. Moja firma włazi w dupska chachłom od początku tej niejasnej sytuacji na Ukrainie. Terroryści z mojej firmy latali z flagami i podarkami jak z rozwolnieniem. I spróbowałbyś się wyłamać, od razu by ci włożyli elektryczny pręt w dupę. I dlatego właśnie chcę słuchać. Kiedy profesor Złotousty beszta ukrów, to jakby walił po mordzie zarząd mojej firmy. Dobrze. Czuję się żywiej, buzuje we mnie zdrowy gniew. Chcę się żyć. Strzelam sobie jednego przed wyjściem, żeby nie zostać w tyle za Śniadeckim i ruszam do Parazido. Od razu wpadam w poetycki nastrój. Oparty o kolumnę portyku jegomość wystawia ramię jak samozwańczy odźwierny. Uchylone drzwi prowadzą do sali, nad którą rozpościera się gigantyczny żrandol sporządzony z poroża jakiegoś leśnego diabła. Blask ognia w kominku rozświetla czerwone twarze niedopitków, twarze napięte do czerwoności. Każda trawiona niepowodzeniami, zniekształcona przez alkoholowy wodospad. Wokół mnie krążą strzępy rozmów o lojalkach, dojcach i cycuchach. Stary bywalec w matowej kurtce Rambo stoi przy barze, oczekując moich uszu. Druh Śniadecki we własnej osobie.
Na wejściu bezwiednie dzieli się pewnym faktem zaniedbywania higieny przez Żydów przedwojennych. Nie ma wątpliwości, że jest jednym z ostatnich, których nie poniosła fala wielkich zmian. Dawno już odkryliśmy w sobie powierników. Trwa jego pijacka gadka długo i zmierza do mało znanej anegdotki o podsłuchu w kandelabrze hrabiego Zamojskiego, lecz dojść do niej nie może, gdyż Śniadeckiego porywają żarłoczne dygresje o Vaticanum Secundum i pomstowanie na cesarza Watykanu. Tego jezuitę w trampkach, jak mu tam. Posoborowe tałatajstwo zaciera świadectwo tych, którym Matka Boża zezwoliła zwiedzić ostatnie kręgi piekieł. Pierwszorzędna robota pierwszorzędnych ludzi. Diabelski majstersztyk. Ale piekło nie jest puste. Są świadectwa. Świadectwa o jeziorze spermy. Świadectwa Anny Emerich i inne. Pozostaje nam się modlić, Rozwadowski jedenaście. Wymodlić przebaczenie. Śniadecki głęboko moczy usta w kuflu i brązowym językiem zlizuje resztki piany. Ktoś niewytrawny uznałby jego mowę za bełkot szaleńca, ale ja dostrzegam w niej ślady ukrytej zasady. Gdy rzucono na pożarcie kusemu świętą mszę trydencką, kontynuuje, cała operacja, druhu, wymierzona była w nas, białych ludzi. Stolica szabezgojska przerwała przekaz słowa. Oczywiście słowa łacińskiego. Ciężko przerwać Śniadeckiemu. Udaje mi się tylko wtrącić pytanie. Więc co robić, druhu? Infiltracja Watykanusów, odpowiada naokoło Śniadecki. Zaszła bardzo daleko, ale już nie tak w historii bywało, druhu. W końcu zjawią się odpowiedni ludzie i nastąpi wstrząs. No bo taki, proszę ja ciebie, Bergoglio Iglesias i jego mocodawcy. Bez nich nie powiódłby się duch rozłamu. Barowe ćmy gromadzą się wokół Śniadeckiego jak wokół latarni i choć nie rozumieją pijanego nabożeństwa, pokornie wysłuchują jego słowa. Czas mija, Śniadecki przemawia. Wreszcie El Parasido pustoszeje, a wymęczona gospodyni otwiera okno, by wywietrzyć ciążący smród. Chłód wlewa się do wnętrza, dając znak, że pora opuścić potępieńczy przybytek. Z ław podnoszą się ostatni potępieńcy, ale ciągle niedopity Śniadecki wyje. Nie! Wciąż tęsknię za niewinnością! Ja też za nią tęsknię, a odnaleźć ją mogę już tylko we śnie. O Śniadeckiego się nie martwię. Procedurę mamy wypróbowaną. Wystarczy wyprowadzić go z knajpy i popchnąć w stronę domu, a na autopilocie dojdzie już do celu bez przeszkód.
Ja wracam do swej ostoi. Rzucam się na łóżko i dogorywam. Kot, czy to cywil, czy T W, ociera się o mój policzek. Choć morzy mnie sen, pozostaje ostatni obowiązek. Zerkam na monitor. Spóźnia się? Nie przyjdzie. Nie, wiem, że nigdy mnie nie opuści. Rozświetla pokój życiodajną zielenią i zaprasza do modlitwy. Osuwam się z łóżka na klęczki i zwracam twarz ku jej obliczu. Ukryta zasada. Powtarzam ją jak modlitwę. Co pływa po powierzchni, nieczysta ręka puszcza. Miraże urojone, powszednia nasza musztra. W wyprawę po klarowność samotnie masz wyruszyć, bagniska pełne fałszu samotnie masz osuszyć. Co widzisz, słyszysz, czujesz, utkane z złej intencji. Niewinność nie istnieje, więc przestań za nią tęsknić i porzuć nadzieję.